Pierwsza edycja gali Podlaskiej Biznesu w Białymstoku. Jesteś właścicielem hotelu Cristal w Białymstoku. Powiedz, dlaczego zdecydowałeś się, aby dzisiaj przyjść na tą galę?
Może niekoniecznie właścicielem, jestem menedżerem działu marketingu i sprzedaży. Wydaje mi się, że takie gale są bardzo istotne dla Białegostoku i nie tylko, ponieważ skupiają grono największych biznesmenów, co daje duży potencjał dla każdego, który tu przyjdzie, dla kontaktów, dla rozrywki, tak jak był, było zaprezentowane, więc myślę, że to jest bardzo ważne, ważne, żeby uczestniczyć w takich rzeczach.
Proszę opowiedzieć w kilku zdaniach, czym wyróżnia się hotel Cristal, którego jesteś menadżerem, bo jednak jest to jeden z najstarszych hoteli w Białymstoku.
Dokładnie. Wiesz co, wydaje mi się, że chodzi o ludzi przede wszystkim, którzy pracują, bo ja zawsze podkreślam, że hotel to nie jest budynek. To są ludzie, którzy dają życie, do których goście przyjeżdżają, bo widzą panie z recepcji uśmiechnięte, które od progu wołają: witam panie Mariuszu, panie Jacku i pani Moniko. E, kelnerzy, którzy wiecznie chodzą uśmiechnięci e, i to jest podstawą. Fakt, jesteśmy najstarszym hotelem w Białymstoku, e, sześćdziesiąt pięć tradycji lat, no to jest spory kawałek. I to nas wyróżnia przede wszystkim. To, że jesteśmy w ścisłym centrum, to, że e, mamy personel, który pracuje po dwadzieścia lat, czyli to też coś znaczy i goście nas z tego powodu też wybierają. Najważniejsze to, że mamy cztery gwiazdki, mamy osiemdziesiąt osiem pokoi, w tym mamy przepiękny, ogromny trzydziestometrowy apartament, więc jest to naprawdę duży apartament, ale podstawą naszego hotelu jest restauracja, która generalnie, nie będę kłamała, jest najlepszą restauracją w Białymstoku i to przyciąga też naszych gości. Nasze śniadania są cenione w całej Polsce, a sieć Best Western, do której należymy, przyznało nam pierwsze miejsce wśród hoteli, hoteli Best Western w Polsce.
Nie mogę nie zapytać, ponieważ dzisiaj mieliśmy rozdanie nagród Lider Biznesu dwa tysiące dziewiętnaście województwa podlaskiego, czyli inaczej mówiąc Podla-, Podlasie. Kim jest dla ciebie lider biznesu? Czym powinien wyróżniać się?
Wiesz co, wydaje mi się, że to um, taka osoba powinna nie tylko znać cały biznes, ale współpracować z innymi, bo to jest podstawa. To, że ktoś robi biznes dobry, to nie oznacza, że go zrobi na forum publicznym z innymi. Jeżeli współpracuje z innymi, nawet konkurencją, co według mnie jest fajne, tak jak robimy to z hotelem Traugutta, to jest podstawą takiego lidera biznesu.
E, powiedz mi, czy ty jesteś kobietą e, sukcesu lub kobietą biznesu? Ty osobiście.
Ja jestem chyba bardziej sukcesu, bo nie jestem właścicielem, gdybym była, to pewnie biznesu. Natomiast jestem Sukcesu zdecydowanie. Jestem bardzo otwartą osobą i to myślę, że chodzi o to w pracy menadżera.
Czy tego typu wydarzenia jak dzisiejsza Podlaska Gala Biznesu są potrzebne tutaj w Białymstoku? Czy Białystok powinien się rozwijać? Czy to pokazy modowe powinni mieć, czy jakieś gale, eventy?
Zdecydowanie tak, dlatego że biznes w Białymstoku się rozwija i to widać z roku na rok. To, jak wygląda Białystok, to jak biznes się rozwija, to tyle ile jest firm bardzo wysokie cenionych sobie w Polsce biznesowych, więc myślę, że takie gale są warte pokazania tych, tych osób.